Siema, jestem youtuberek i w dzisiejszym odcinku zdobyłem sto tysięcy nici w Minecraft. Ten challenge zajął trochę sporo czasu. W filmie wam pokazywałem, ile mi zajął. Więc naprawdę fajnie by było, gdybyście to docenili, zostawili łapy w górę i suba z dzwonkiem i wbili na mojego patrona, link w opisie. A ja już was zostawiam do filmu. Więc zacząłem od zebrania drzewa. Potem wykopałem trochę cobblestone'a. Potem... Ale chwila, moment. Możecie się zastanawiać, jak ja niby mogę zdobyć te sto tysięcy nici. Przecież taka mała farma nie może za dużo nici produkować, prawda? Otóż nie, nieprawda. Taka farma, która zaledwie potrzebuje trzydzieści żelaza, może wyprodukować aż dwadzieścia pięć tysięcy nici na godzinę. Taka niegroźna farma może wyprodukować dwadzieścia pięć tysięcy nici na godzinę. A, i zapomniałem dodać, jeżeli zginę od czegokolwiek, no to automatycznie przegrywam challenge. Więc wyszedłem z dziury, która została wykopana przeze mnie przed chwilą dosłownie i skraftowałem sobie podstawowe stone'owe toolsy. Później pobiegłem poszukać jakiegoś cave'a, by znaleźć żelazo. Uuu. To tutaj to my sobie pójdziemy. Już widzę żelazo. To lecimy.
I po takim jakże ekscytującym timelapsie na replay mode miałem trzydzieści pięć żelaza, więc to dość sporo. Na całe szczęście nie potrzebowałem dużo żelaza na zrobienie farmy, żeby ukończyć ten challenge. Ale nie, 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 to jeszcze nie jest koniec tego filmu. Jeszcze mamy robienie farmy i farmienie tej nici. W sensie no farmy. Duplikarki. Więc co, przechodzimy dalej. Po wykopaniu wystarczającej ilości żelaza poszedłem znaleźć jakieś miejsce na zrobienie farmy. Jak już znalazłem to miejsce, no to zbudowałem farmę. Po bardzo długim budowaniu farmy poszedłem awczyć, by zdobyć nić. I po czterech godzinach awczenia wreszcie stało się to. Okej, no to teraz rzucamy tutaj. Dostał. Jest. Jest! sto tysięcy.